Czas płynął, a każdy uczył się nowych zaklęć i eliksirów. Jest już grudzień i niektórzy zbierają się do powrotu do domu na czas świąt.
Hej.
O, um, hej.
Jak tam się czujesz?
Dobrze. Na święta cała rodzina przyjeżdża.
To źle.
Na pewno będzie rozmowa o moim ojcu, aby o nim pamiętać. Do tego będą mówić o twojej rodzinie.
No tak, u mnie będą mówić, jaka mam być i co powinnam zrobić.
A posłuchasz ich?
Zależy, co powiedzą.
Rozumiem. Wolałbym tu zostać z tobą.
Ja z tobą też, ale muszę wrócić do domu.
Ja też.
Jakoś sobie damy radę.
Damy. Dobra. Trzeba się zbierać i pakować.
Racja, ale jak wrócimy, to spotkamy się tu?
Będę czekać na ciebie.
Dziękuję. Chodźmy już.
Dobra.
Hogwart. Sekrety Slytherinu.
O, tu jesteś, Zahir.
Jestem, spokojnie.
Jesteś gotowy na wyjazd do domu?
Prawie.
To się szykuj.
Na spokojnie.
Ja jestem gotowy.
A Klara i Hugo?
Jako prawdziwa para bliźniaków, żadne z nich nie wie, jak mają się spakować.
No to nieźle.
Zahir, rusz się trochę.
Dobra, dobra.
Etta!
Córko.
Witaj, ojcze i dziadku.
Zahir, obudź się.
A tak, nie śpię.
Pomóż mi.
Gdzie rodzina ma być?
Możliwe, że za pięć minut będą.
Czyli się spóźniają.
Dobra, ja idę. Pa!
Pa.
Wesołych świąt.
Wesołych.
Wzajemnie!
Chodźmy do domu.
Dobry pomysł.
Pa, Etta.
Pa! Wesołych świąt!
Wzajemnie.
Kto to?
Amanda Black.
Jest w Slytherinie?
Jak widać po ubiorze.
To dobrze, że ze ślizgonami się zadajesz.
I to bardzo dobrze.
Etta, chodź, idziemy do domu.
Ech, już idę!
Etta!
Mamo!
Dobrze cię widzieć, córko.
Ciebie też.
Wnusiu.
Babciu!
Opowiadaj, Etta, jak w Hogwarcie.
Cóż, ślizgoni patrzą na mnie z podziwem. Gorzej z innymi.
To normalne. Boją się, biorąc pod uwagę, co możesz zrobić.
A co niby bym mogła zrobić?
Zabić! Każdy dziedzic zabił kogoś!
Tak, pamiętam jak zabiłem jednego puchona.
Kiedy?
Parę lat temu?
Nie jest na to za młoda?
To czas, aby się dowiedziała.
No dobrze.
Parę lat temu przyszła moja kolej, aby zabić jedną osobę. Wybrałem sobie jednego puchona, który, cóż, nie znaczył wiele. Chodziliśmy razem do Hogwartu, dlatego pamiętam jego nazwisko.
Garerowie są najgorsi! Niby puchoni, ale skrywają sekret.
Nie wiesz tego, ale fakt, są dziwni.
Zaraz, Garer?
Owszem, znasz to nazwisko?
Nie, skąd?
Dobrze, teraz tak, musisz otworzyć komnatę tajemnic.
Ale nikt nie wie, gdzie ona jest.
Masz dar rozmawiania z wężami. Uda ci się otworzyć komnatę.
Ro- rozumiem.
Wtedy poznasz tajniki naszego nazwiska. Nie możemy nic powiedzieć przez wzgląd na nasze wspaniałe kobiety.
Gdy Etta również pozna tą prawdę, stanie się prawdziwie jedną z nas.
Tylko musi zabić.
Jest na to za młoda!
Spokojnie, Lydia. Wiem, że jest za młoda.
Zrobi to, jak będzie gotowa.
Dobrze, a teraz może spędźmy wspólnie czas, nie rozmawiając o tym.
Jestem za.
Jestem za.
Zahir?
Etta? Wszystko w porządku?
Tak. Jak tam święta?
O dziwo lepiej niż w zeszłym roku.
A, u mnie niezbyt.
Co się działo?
Gadanie cały czas, jaka mam być, co muszę zrobić.
Ale możesz być sobą.
I będę.
Wiedziałam.
Ros? Ja to wytłumaczę.
Nic mi nie tłumacz.
Rose, ja wiem, że możesz mieć złe zdanie o mnie, ale ja nic nie chcę zrobić Zahirowi.
Coś ci nie wierzę.
Ros, ona wzięła na bark czyny swojego ojca i nie zamierza pójść w jego ślady.
Zahir, prosiłam cię, abyś uważał na nią i nie zbliżał się do niej. A ty co zrobiłeś?
To ja się zbliżyłam, nie on.
Etta.
Ja chciałam się z nim spotkać, to ja ustalałam spotkanie. To przeze mnie się spotkał.
Co chcesz mu zrobić?
Ja nie chcę mu nic zrobić!
Nie wierzę ci.
Ros! Ja kocham Ettę!
Z początku patrzyłem na nią jak na zwykłą przyjaciółkę, ale teraz... Teraz wiem, że chcę ją obdarzyć uczuciem.
Zahir?
Czyli to tak. Dobrze, pozwolę ci się z nią spotykać, ale będę śledzić poczynania Etty.
Jak poznasz Ettę, to zmienisz o niej zdanie.
Zobaczymy.
Rose, ja nie zamierzam skrzywdzić Zahira.
Mam nadzieję. Pójdę już.
Etto, nie musiałaś kłamać.
Ale chciałam. Nie chcę, aby była zła na ciebie. Wolę, aby była na mnie. Na dodatek też cię kocham, więc musiałam.
Etta, jesteś serio czymś więcej niż swoim nazwiskiem.
Dzięki.
I co z Zahirem?
Miałam rację, spotyka się z Ettą.
Coś ty!
Peter, musimy mieć na oko Ettę, aby nie zrobiła nic Zahirowi.
Jasne, na spokojnie. Trochę wątpię, aby pokazywała, że coś jest przy innych ślizgonach.
Nie wiesz tego, trzeba ją pilnować.
No rozumiem, dobrze. Będę ich pilnować. A gdzie oni przebywają?
Tego nie mogę powiedzieć. Niech mają swoją bezpieczną strefę chociaż.
Hogwart. Sekrety Slytherinu.